Witam wszystkich dzisiaj na krótkim filmiku zatytułowanym Uczeń, Sługa, Święty według Pisma Świętego. Rozpocznę od drugiego Tymoteusza. Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa z woli Boga, zgodnie z obietnicą życia, która jest w Chrystusie Jezusie. Do Tymoteusza, umiłowanego syna, łaska, miłosierdzie i pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, naszego Pana. To, tak jak widzimy w, w pierwszym rozdziale, jest to list Pawła do Tymoteusza i to w tym samym liście czytamy rozdział drugi, wers piętnasty. Takie daje wskazówki do Tymoteusza Paweł. Staraj się, abyś stanął przed Bogiem jako wypróbowany pracownik, który nie ma się czego wstydzić i który dobrze rozkłada słowo prawdy. Unikaj zaś pospolitej, czczej gadaniny, bo prowadzi ona do coraz większej bezbożności. Mamy dobrze rozkładać słowo prawdy, czyli mamy, jak czytamy Słowo Boże, jak czytamy o Arce Noego, to nie myśleć, że to jest do nas powiedziane, że mamy budować Arkę Noego. Jak pisze, czytamy w Piśmie Świętym, w Ewangeliach Mateusza, Łukasza czy Marka o, o nauczycielu i o uczniach, to nie mamy myśleć, że my jesteśmy uczniami. Gdyż mistrz nauczyciel i jego uczniowie to jest nic innego jak ziemskie duszpasterstwo Jezusa. W czasie, gdy Jezus, Je, Jezus chodził po ziemi. Ewangelia Mateusza. Uczeń nie przewyższa mistrza ani sługa swego Pana. Przejdźmy teraz do Ewangelii Łukasza. W tych dniach odszedł na górę, aby się modlić i spędził całą noc na modlitwie do Boga. A gdy nastał dzień, przywołał swoich uczniów i wybrał z nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Szymona, którego nazwał Piotrem, i jego brata Andrzeja, Jakuba i Jana, Filipa i Bartłomieja, Mateusza i Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza i Szymona, zwanego Zelotą, Judasza, brata Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Potem zszedł z nimi i stanął na równinie. Była z nim też gromadka jego uczniów i wielkie mnóstwo ludzi z całej Judei i Jerozolimy oraz z okolic nadmorskich, z Tyru i Sydonu, którzy przyszli, aby go słuchać i aby ich uzdrowił z chorób. Także ci, którzy byli dręczeni przez duchy nieczyste, zostali uzdrowieni.
Ewangelia Mateusza. A przywoławszy swoich dwunastu uczniów, dał im moc nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i aby uzdrawiali wszystkie choroby i wszelkie słabości. A więc, tak jak widzimy, to apostołowie zostali wybrani do specjalnej misji, aby wypędzali nieczyste duchy, aby uzdrawiali i robili inne rzeczy, których dokonywał sam Pan Jezus, gdyż to byli Jego pomocnicy. Ewangelia Łukasza. Zapytany zaś przez faryzeuszy, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie. I nie powiedzą oto tu albo oto tam jest. Królestwo Boże bowiem jest wewnątrz was. A do uczniów powiedział: przyjdzie czas, kiedy będziecie pragnęli zobaczyć jeden z dni Syna Człowieczego, ale nie zobaczycie. Tutaj Pan Jezus mówi wyraźnie do swoich uczniów, że będą, będzie czas, gdy On od nich odejdzie, gdy zostawi ich, że zostaną sami, bez, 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 bez mistrza. Jezus został oczywiście wzięty do nieba i siedzi po prawicy Boga Ojca. To jest, o tym przeczytać można w Dziejach Apostolskich. Mistrz odszedł w którymś momencie, nauczyciela nie ma na ziemi. Uczniowie i apostołowie byli pomocnikami Pana Jezusa w Jego ziemskim duszpasterstwie. Otrzymali oni moc, aby niszczyć dzieła szatana. Poza tym następna rzecz, której nie można przeoczyć, jest fakt, że Judasz Iskariota, pomimo tego, że był wybranym uczniem, czyli apostołem, był niewierzącym człowiekiem, a więc Biblia definiuje nam słowo uczeń jako człowieka, który ma bezpośredni kontakt ze swoim mistrzem, czyli nauczycielem, a także może to być niewierzący człowiek, jak to było w przypadku Judasza Iskariota. My nie możemy sobie sami ustalać te pojęcia uczeń, co to jest, bo Biblia mówi nam, kto to jest. Zobaczmy, co sam Pan Jezus powiedział w kwestii uczniostwa. Ewangelia Łukasza. I szły z nim wielkie tłumy, a on odwróciwszy się powiedział do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, a nawet swego życia, nie może być moim uczniem. Kto nie niesie swego krzyża i idzie za mną, nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, najpierw nie usiądzie i nie obliczy wydatków, czy mu wystarczy na ukończenie?
Aby czasem, gdyby położył fundament, a nie mógłby ukończyć, wszyscy, którzy by to widzieli, nie zaczęli się z niego śmiewać, mówiąc, ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał ukończyć. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, najpierw nie usiądzie i nie naradzi się, czy w dziesięć tysięcy może zmierzyć się z tym, który z dwudziestoma tysiącami nadciąga przeciwko niemu. A jeśli nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko, wysyła poselstwo i prosi o warunki pokoju. Tak i każdy z was, kto nie wyrzeknie się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. To dziwne, że ludzie mieszkają w domkach, że mają pięknymi samochodami jeżdżą i wszystko robią tak, jak, jak, jak im się podoba. I tutaj czytają w Piśmie Świętym, jak wygląda prawdziwe uczniostwo, a oni wcale tego nie robią, a jeszcze mówią, że oni są uczniami. No to jest wręcz komiczne. Ludzie. Następna rzecz. Paweł nigdy sam siebie nie nazywał uczniem Jezusa. Paweł używa wobec samego siebie takich określeń jak sługa, apostoł czy niewolnik. Dowiedzieliśmy się w powyższych fragmentach, że apostoł to wybrany przez Pana Jezusa człowiek do konkretnej misji. Sam Paweł, pomimo tego, że nie był jednym z dwunastu apostołów, został wybrany przez Pana Jezusa, o czym możemy przeczytać w Dziejach Apostolskich, rozdział dziewiąty. Saul to Paweł. Pan Jezus powiedział, do, że powołał Pawła do konkretnej rzeczy. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich. Lecz Pan powiedział do niego, idź, bo on, to jest mowa w tej chwili o Pawle, jest moim wybranym naczyniem, aby zanieść moje imię do pogan, królów i synów Izraela. Ja bowiem pokażę mu, jak wiele musi wycierpieć dla mego imienia. To jest misja Pawła, tu jest na talerzu podane, do czego był Paweł powołany przez Pana Jezusa. On się w któregoś dnia nie obudził, nie powiedział, o, będę uczniem. Tak jak w Starym Testamencie, a więc Ewangelie do momentu śmierci Pana Jezusa są Starym Testamentem, o czym możemy przeczytać. Tak, trzeba rozdzielić słowo prawdy. Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, wers czternaście do siedemnaście mówi nam, definiuje, kiedy rozpoczął się Nowy Testament. I to nie jest, jak otworzysz swoją Biblię na tej stronie, gdzie masz Ewangelię Mateusza. To jest jeszcze, człowieku, Stary Testament.
Uczniowie niszczyli dzieła szatana poprzez uzdrawianie i inne cuda, których dokonywali mocą Bożą. Tak też w Nowym Testamencie apostoł Paweł został wybrany po to, aby głosić Ewangelię zbawienia. Pierwszy Koryntian piętnaście, jeden, cztery. To jest Ewangelia, która jest spisana przez Pawła w pierwszym liście do Koryntian, przez którą Ewangelię otrzymujemy zbawienie w dzisiejszych czasach. A oznajmiam wam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, a którą przyjęliście i w której trwacie, przez którą też dostępujecie zbawienia, jeśli pamiętacie to, co wam głosiłem, chyba że uwierzyliście na próżno. Najpierw bowiem przekazałem wam to, co ja otrzymałem, że Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem. W listach Pawła dowiadujemy się, kim stają się wierzący ludzie, którzy przyjęli Ewangelię, czyli uwierzyli. I Paweł nie nazywa ich ani uczniami Jezusa, ani sługami Jezusa, a nazywa ich braćmi, siostrami w Jezusie, nazywa ich kościołami, a także świętymi. Wygląda na to, że ludzie albo ignorują Słowo Boże, albo nie rozumieją, że nawet po otrzymaniu łaski zbawiennej nie jesteśmy powołani ani do uczniostwa, ani do służby. W takim sensie, w jakim to czytamy nawet o apostole Pawle, którego Pan Jezus wybrał do konkretnej misji, mianowicie głoszenia Ewangelii. Pierwszy Koryntian. Paweł, powołany apostoł Jezusa Chrystusa z woli Boga i Sostenes brat. Bo Chrystus nie posłał mnie, pisze sam o sobie Paweł, abym chrzcił, ale abym głosił Ewangelię i to nie w mądrości słowa, aby nie zniweczyć krzyż Chrystusa. W momencie, kiedy człowiek uwierzy w Ewangelię, Bóg swoją łaską, czyli to jest dar Boga, zbawia człowieka i człowiek staje się Synem Bożym. Dla mnie osobiście to wielka radość i zaszczyt być Synem Bożym, a nie uczniem lub sługą. Ja cenię dar Boga i życzę wszystkim z całego serca, aby uwierzyli, jak łaskawy jest nasz Zbawiciel. To w liście do Galacjan czytamy, kim są ludzie, którzy są nawróceni. Nie, nie są oni uczniami ani sługami. Wszyscy bowiem jesteście synami Bożymi przez wiarę w Chrystusa Jezusa.
Bo wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyodzieliście się w Chrystusa. Nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jedno jesteście w Chrystusie. To w liście do Pawła czytamy, że Duch Święty powołuje świętych do różnych przedsięwzięć według woli Ducha Bożego. Efezjan, jedno jest ciało i jeden duch. Jak też zostaliście powołani w jednej nadziei waszego powołania. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkimi, przez wszystkich i w was wszystkich. A każdemu z nas została dana łaska według miary daru Chrystusa. Dlatego Pismo mówi, wstąpiwszy na wysokość, poprowadził pojmanych jeńców i dał ludziom dary. Lecz to, że wstąpił, cóż oznacza, jeśli nie to, że najpierw zstąpił do niższych regionów ziemi? Ten, który zstąpił, jest i tym, który wstąpił wysoko ponad wszystkie niebiosa, aby napełnić wszystko. I On ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a jeszcze innych pasterzami i nauczycielami. Dla przysposobienia świętych, dla dzieła posługiwania, dla budowania ciała Chrystusa. Apostoł Paweł w żadnym ze swoich listów do świętych nie napisał, aby oni, czyli synowie Boży, zostali uczniami lub sługami Jezusa. Na koniec pragnę tylko wspomnieć, że słowo uczeń ostatni raz pojawia się w Biblii w Dziejach Apostolskich w wersecie szesnastym w dwudziestym pierwszym rozdziale i wiemy, że jest to przejściowa księga historyczna. Dążcie do tego, aby stać się synami Bożymi, a nie uczniami lub sługami. Pomimo tego, że to brzmi dobrze dla twego ucha, jest to niemożliwe w teraźniejszych czasach, jak mówi Słowo Boże. Jak możesz być, człowieku, uczniem Jezusa, skoro twój nauczyciel, o którym uważasz, że jest twoim nauczycielem, no bo wszyscy tak uważamy, nawróceni, tak, on jest w niebie, siedzi po prawicy Boga Ojca. W takim pojęciu, jak to pisze w Piśmie Świętym, nie możemy w dzisiejszych czasach być Jego uczniami. Możemy, może to będzie znowu w, w tysiącletnim królestwie, jak będzie On siedział na tronie, będziemy mogli znowu być Jego uczniami. W tej chwili to jest niemożliwe i to jest bardzo dziwne, że ludzie w ogóle, nie wiem, tak im diabeł miesza w głowach, że nie, nie, nie potrafią prostej rzeczy roz, rozłożyć.
Na, na, w prawo i w lewo, o co tu chodzi? Czy budujesz arkę Noego, człowieku? Nie myślę, bo to był rozkaz do Noego, a nie dla nas. Tak samo i w tym przypadku mamy dobrze rozkładać słowo prawdy. Piszę powyżej, po powyższym fragmencie cztery jedenaście. I ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a jeszcze innych pasterzami i nauczycielami. Jakoś nic nie pisze, że ustanowił ich uczniami. Tak jak wspomniałam, nie, nie rozumiem, o co chodzi. Mamy budować ciało Chrystusa, mówię teraz do nawróconych już ludzi, a nie y, y, wykładać jakieś, y, jakieś filozofię, że mamy się stać uczniami. Nie wiem. Drugi Tymoteusza, jeszcze raz przypomnę. Staraj się, abyś stanął przed Bogiem jako wypróbowany pracownik, który nie ma się czego wstydzić i który dobrze rozkłada słowo prawdy. To wszystko na dzisiaj. Błogosławię wszystkich w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela.